Podcast kryminalny na kanale Czego nie powiedziano. Listopad, rok 2000. San Diego policja odebrała zgłoszenie o śmierci młodego mężczyzny. W mieszkaniu przy River Run Circle, w sypialni pełnej płatków róż leżał 27-letni Gregory de Villers. Obok niego jego żona Kristin Rossum, zapłakana, drżąca, powtarzająca, że on sam to zrobił, że nie mogła go uratować. Kristin nie była przypadkową kobietą. Pracowała jako toksykolog w biurze medycyny sądowej hrabstwa San Diego. Wiedziała, czym jest fentanyl, jeden z najsilniejszych opioidów na świecie. Wiedziała też, jak niewiele potrzeba, by człowiek przestał oddychać. Na pierwszy rzut oka wyglądało to na samobójstwo. Scena była zaaranżowana. Płatki róż, zdjęcia, list miłosny. Ale rodzina Gregory'ego nie uwierzyła ani w depresję, ani w nagły gest rozpaczy. Poprosili o sekcję zwłok, a toksykolodzy, jej dawni współpracownicy, znaleźli w jego organizmie ogromne stężenie fentanylu. Takie, które zabija w kilka minut. Śledczy zaczęli łączyć fakty. Kristin miała romans z przełożonym z pracy, a jej małżeństwo chwiało się od miesięcy. Gregory miał dowiedzieć się o jej uzależnieniu od metamfetaminy i planował to ujawnić. To był motyw. Prokuratura twierdziła, że w noc przed śmiercią Kristin podała mu fentanyl, prawdopodobnie rozpuszczony w napoju, a potem upozorowała romantyczną scenę pożegnania. Obrona mówiła o możliwym samodzielnym odebraniu sobie życia, o tym, że Gregory mógł sam sięgnąć po lek, ale żadne dowody na to nie istniały. Najbardziej uderzające było to, jak bardzo scena przypominała teatralny gest. Jakby Kristin chciała zamienić śmierć w obraz. Własny, ostatni spektakl miłości. W 2002 roku sąd uznał ją winną morderstwa pierwszego stopnia. Skazano ją na dożywotnie więzienie, bez możliwości zwolnienia warunkowego. Do dziś, po ponad 2 dekadach, Kristin Rossum nie przyznaje się do winy. A jednak wszystko wskazuje, że różany zapach, którym pachniała tamta noc, był tylko przykrywką dla śmierci.
Śledztwo zaczęło się od detali, które nie pasowały do sceny samobójstwa. Fentanyl to substancja rzadko występująca poza szpitalami. W ciele Gregory'ego znaleziono dawkę, którą mógł zdobyć jedynie ktoś z dostępem do laboratoriów lub medycznych zapasów. Kristin Rossum była jedną z nielicznych, które taki dostęp miały. Kiedy zbadano ewidencję w laboratorium, okazało się, że ampułki z fentanylem zniknęły z sejfu kilka dni przed śmiercią. Nie było śladów włamania, tylko brakujący numer serii. Dochodziły też sprzeczności w relacjach. Kristin twierdziła, że Gregory był depresyjny, że groził samobójstwem. Przyjaciele ofiary mówili odwrotnie. Planował nową pracę, miał zamiar się z nią rozstać, był pogodny. Śledczy przejrzeli jej komputer i telefony. Znaleźli dziesiątki połączeń z jej przełożonym, z którym łączył ją romans. W dniu śmierci kontaktowali się jeszcze wieczorem, kiedy rzekomo próbowała reanimować męża. Laboranci odtworzyli też drogę trucizny. Ampułki, których brakowało, pochodziły z działu, do którego miała dostęp. Na jednym z opakowań, które później odnaleziono w śmietniku przy jej pracy, były ślady jej linii papilarnych. Śledztwo trwało wiele miesięcy, bo część prób toksykologicznych musiano powtarzać. Rossum znała bowiem wszystkie procedury i mogła celowo manipulować wynikami. Ostatecznie zewnętrzne laboratorium federalne potwierdziło: fentanyl w organizmie ofiary był czysty, farmaceutyczny, a jego ilość nie pozostawiała wątpliwości. To było morderstwo. W małym miasteczku w stanie Nowy Jork w sierpniu 2005 roku policja została wezwana do domu Stacey Castor. Kobieta twierdziła, że jej mąż David zamknął się w sypialni i nie odpowiada. Gdy drzwi wyważono, na stoliku znaleziono kieliszek z zielonkawym płynem. Z początku uznano, że to samobójstwo, ale śledczy szybko poczuli, że coś tu nie pasuje. David Castor miał ślady walki, dziwnie rozmieszczone odciski palców, a w zlewie i koszu znaleziono kuchenny baster z jego DNA i ślady cieczy, której nikt nie powinien pić. Antifreeze, glikol etylenowy, substancja używana do chłodnic samochodowych, przezroczysta, lekko słodka, śmiertelna. To nie był pierwszy raz, kiedy śmierć nawiedziła dom Stacy. 5 lat wcześniej zmarł jej pierwszy mąż, Michael Wallace. Wtedy lekarze wpisali atak Atak serca. Ale po śmierci Davida śledczy zaczęli łączyć fakty i w końcu zdecydowali się ekshumować ciało pierwszego męża. W laboratorium odkryto to samo. Kryształy wapnia oksalanu, charakterystyczne dla zatrucia glikolem. Dwóch mężów, dwa identyczne zatrucia. Jedna kobieta. Wtedy Stacey próbowała zrobić coś, co przeszło do historii kryminalistyki. Napisała list samobójczy na komputerze i próbowała wmówić światu, że to jej córka, Ashley, otruła ojców i teraz, pełna żalu, chce popełnić samobójstwo. Dziewczyna ledwo przeżyła próbę otrucia przez matkę. To ona była kluczem, który zamknął całą sprawę. Podczas procesu prokuratorzy pokazali jury lodowatą precyzję, z jaką Stacey planowała swoje zbrodnie. Zmieniała testamenty, aranżowała miejsca zbrodni, usuwała ślady. Motyw był banalny: pieniądze z polis i kontrola nad majątkiem. W lutym 2009 roku Stacey Castor została skazana na 51 lat więzienia. Nigdy nie przyznała się do winy. W 2016 roku zmarła w celi. Z przyczyn naturalnych, jak stwierdzono w dokumentach, ale w pamięci Amerykanów została jako The Antifreeze Killer, kobieta, która zamieniała domowe ciepło w laboratorium śmierci. Wszystko zaczęło się od policyjnego instynktu. Sierżant John Dominic, który jako pierwszy przybył na miejsce śmierci Davida Castora, zauważył, że szklanka z płynem wyglądała zbyt ustawnie. Nie było na niej odcisków palców Davida, tylko kobiece ślady. Laboratorium potwierdziło, to nie była przypadkowa śmierć. W jego krwi wykryto wysokie stężenie glikolu etylenowego, substancji używanej do chłodnic. To był ślad, który poprowadził śledczych wstecz do śmierci pierwszego męża Stacey. Ekshumacja Michaela Wallace'a okazała się przełomem. Jego organy wewnętrzne zachowały kryształy wapnia oksalanu, dowód klasyczny dla zatrucia antifrizem. Po latach milczenia prawda zaczynała wypływać. Policja zaczęła obserwować Stacey. Rozmawiała chłodno, kalkulowała, dbała o wizerunek. Zgodziła się na przesłuchanie, ale każde jej zdanie było wyuczone. Kiedy biegli zaczęli przeszukiwać jej komputer, odkryli coś, co przesądziło o sprawie. Plik z rzekomym listem samobójczym Ashley. Wersje zapisu pokazywały, że to Stacey pisała tekst, nie jej córka.
Kolejnym dowodem była próba morderstwa. Kiedy Ashley znalazła się w szpitalu po spożyciu napoju, który podała jej matka, w jej organizmie wykryto środki uspokajające. Stacey próbowała uśpić córkę i zostawić przy niej list, by wyglądało na to, że dziewczyna sama przyznała się do zbrodni. Śledczy nie mieli już wątpliwości. Motyw finansowy, identyczny sposób działania, fałszowanie dokumentów i próba obarczenia winą własnego dziecka. To wszystko stworzyło niepodważalny łańcuch dowodów. Proces był spektaklem chłodnej logiki i drobiazgowej pracy detektywów. Prokuratorzy przynieśli do sali sądowej prawdziwe butelki z antifrizem, by pokazać ławie przysięgłych, jak łatwo można było zabić. Kiedy zapadł wyrok, Stacey nie okazała emocji. Spojrzała w pustkę i powiedziała, że została zdradzona przez wszystkich. Ale to nie zdrada ją potępiła, tylko ślady, których nie dało się już wymazać. Kristin i Stacey nie miały ze sobą nic wspólnego. Dzieliło je wszystko: wiek, pochodzenie, sposób życia. A jednak w ich historiach jest coś bliźniaczego. Coś, co przebija przez każde słowo, przez każdy gest, przez sposób, w jaki obie chciały mieć kontrolę nad światem, który wymykał się z rąk. Trucizna nie jest narzędziem impulsu. To broń cierpliwych. Wymaga planu, czasu i pewności, że ofiara nie zdąży zareagować. Kristin użyła fentanylu, środka medycznego, który znała z pracy, śmiercionośnego i niemal niewykrywalnego. Stacey wybrała antifreeze, substancję, którą można kupić w każdym sklepie z częściami samochodowymi. Różne światy, ten sam mechanizm. W obu przypadkach śmierć przyszła cicho, bez krzyku, bez śladu przemocy. Jakby to był sen, jakby miłość i śmierć stały się jednym ruchem. Trucicielki nie zabijają z pasji, zabijają z przekonania, że wiedzą lepiej, że mają prawo decydować, kiedy coś się kończy. Kristin chciała zachować twarz, uciec przed hańbą, przed ujawnieniem własnych słabości. Stacey chciała zyskać władzę, pieniądze i spokój, który dają zamknięte usta tych, co wiedzieli za dużo. A jednak obie przegrały, bo ślady trucizny zostają w ciele tak samo, jak prawda zostaje w ludzkiej pamięci.
Nie da się jej rozpuścić, nie da się wymazać. W sądowych aktach ich nazwiska zapisano obok tysięcy innych, ale w historii kryminalistyki zostaną już na zawsze jako symbol kobiet, które pomyliły miłość z własnością, czułość z kontrolą, a zaufanie z potrzebą władzy. Czasem największe zbrodnie nie mają odgłosu strzału. Mają tylko zapach róż albo słodkiego płynu z chłodnicy. Dziękuję za wysłuchanie podcastu i zachęcam do kliknięcia w dzwona. Z serdecznością i pozdrowieniami Beniamin. Cześć i czołem.